Z czym kojarzy nam się słowo pokuta? No raczej z niczym miłym. Słysząc słowo pokuta, myślimy o cierpieniu, o wyrzeczeniu, o podejmowaniu jakichś ofiar, o postach być może, o, o umartwianiu swojego ciała. No generalnie, no właśnie, nie kojarzy nam się to z niczym dobrym i niestety hmm, tak też niektórzy postrzegają chrześcijaństwo. Pokój, dobro, pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Tak, dzisiaj nieco o pokucie. No jak słyszymy słowo pokuta, jak powiedziałem na wstępie, to się jakoś wzdrygamy. Zresztą my ciągle słyszymy o pokucie, jesteśmy wezwani do pokutowania. Kiedy odchodzimy od kratek konfesjonału, słyszymy, a za pokutę zrób czy odmów to i tamto. No generalnie ciągle o tej pokucie się słyszy, do pokuty jesteśmy wezwani i ona naprawdę wielu osobom nie kojarzy się wcale dobrze. I być może właśnie chrześcijaństwo, utożsamiając z czynieniem pokuty, czyli z nieustannym wezwaniem do pokuty, utożsamiają z cierpieniem, z wyrzeczeniem, może i ze smutkiem, no bo jak pokutuję, no to jestem smutny, jestem smutny, bo cierpię, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Można byłoby tutaj ten wątek pociągnąć. Natomiast hmm, chciałbym dzisiaj, żebyśmy spojrzeli na pokutę jako na coś, co nas ratuje, żebyśmy spojrzeli na pokutę jako na coś, co jest dla nas życiodajne i abyśmy spojrzeli na pokutę jako na coś, co jest dla nas, przepraszam za, za ten neologizm, szczęściodajne. <laughs> Kardynał Ratzinger i jego rozważania z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Serdecznie zapraszam. Czyńcie pokutę, albowiem przybliżyło się Królestwo Niebieskie, zapisał ewangelista Mateusz słowa Pana Jezusa. Pokuta należy do istoty chrześcijaństwa. To, czym jest chrześcijaństwo, określa właściwie jedno zdanie z dziejów apostolskich. Bóg podarował narodom pokutę, która prowadzi do życia. W Nowym Testamencie Jezus jest kilkakrotnie przyrównywany do proroka Jonasza.
Jezus, nowy Jonasz, czyni faktycznie to, co u Jonasza było tylko wizją miłości Bożej ogarniającej cały świat. Miasto Niniwa grzeszy. I oto staje się rzecz nieoczekiwana. Mieszkańcy Niniwy uznają, że ich tryb życia jest ohydny i że ich miasto właściwie przegrało swój los. Czynią pokutę. Jest to łaska, że Bóg nie pozostawił ich po prostu własnemu losowi, ponieważ miasto, które źle żyje, niweczy samo siebie. Dziś doświadczamy przed naszymi oczyma, co znaczy samozniszczenie i że to zjawisko rzeczywiście istnieje. Widzimy, jak ludziom, którzy odeszli od Boga, życie staje się obrzydliwe i nieznośne. Tak, że uciekają w świat narkotyków lub przez terror chcą zbudować nowy świat i nowe życie. Jest łaską Boga, że nie pozwala po prostu rozrastać się grzechowi. Jest łaską, że Bóg nawołuje do pokuty i że tę pokutę przyjmuje. Łaska dana człowiekowi nie oznacza jednak, że on sam może wyłączyć się z walki i że wszystko staje się obojętne. Łaska oznacza, że pokuta jest dla człowieka możliwa i że zostaje przyjęta. Nie wiem, czy jest to kwestia tłumaczenia, czy kardynał Ratzinger rzeczywiście użył tutaj w oryginalnym języku, bo list pasterski pisał w języku niemieckim, czy rzeczywiście użył słowa pokuta w takim znaczeniu umartwienie, wyrzeczenie i tak dalej. No bo jak czytamy tekst Ewangelii według świętego Mateusza, czwarty rozdział, siedemnasty werset, a więc ten fragment, na który powoływa, powołuje się kardynał na samym początku, to tam słyszymy słowa nawracajcie się. I właściwie, właściwie dzisiaj pewnie należałoby mówić, że tym synonimem pokuty, który, którą mamy czynić, jest właśnie nawracanie się. Jeżeli jest odwoływanie się do Jonasza i do mieszkańców Niniwy, to trzeba zobaczyć pewien, pewien proces, który się dokonuje. A mianowicie, skracając bardzo, <laughs> najpierw Jonasz wzywa do nawrócenia, Jonasz pokazuje, że Niniwa grzeszy, Jonasz też mówi o konsekwencjach takiego, a nie innego życia. Potem mieszkańcy Niniwy uświadamiają sobie, że rzeczywiście zgrzeszyli i w konsekwencji podejmują akty pokutne. I myślę, że my musimy zwrócić uwagę właśnie na ten proces, który się dokonuje, albo który powinien się dokonywać, gdy mówimy o chrześcijańską pokutę i o chrześcijańskie nawrócenie.
Istotą nawrócenia jest zmiana myślenia. To znaczy odwrócenie się od dotychczasowego złego postępowania, ale żeby odwrócić się od złego postępowania, ja najpierw muszę uznać, że źle postępuję. Dlatego też nawrócenie to zmiana myślenia, metanoja. Ja bardzo często o tym mówię, ale warto na to zwrócić uwagę, że przede wszystkim i w pierwszej kolejności nawrócenie dokonuje się w moim sercu, w moim umyśle, czyli nazwijmy to bardzo ogólnie w takim moim życiu wewnętrznym. Dopiero kiedy sobie uświadomię swój grzech, uświadomię sobie to, że swoim grzesznym życiem obrażam Pana Boga, kiedy uświadomię sobie, że swoim grzesznym życiem doprowadzam do ruiny nie tylko siebie, ale może i moich najbliższych. Co więcej, jak mówi kardynał Ratzinger, całe, całe miasto upada, a może i całe społeczeństwo idzie w ruinę z tego tytułu, że grzeszy. Tak jak tutaj napisał, napisał kardynał Ratzinger, i oto staje się rzecz nieoczekiwana. Uwaga, mieszkańcy Niniwy uznają. Uznają. Trzeba najpierw uznać, że żyje się w grzechu. Mieszkańcy Niniwy uznają, że ich tryb życia jest ohydny i że ich miasto właściwie przegrało swój los. To jest fundament nawrócenia. To jest fundament pokuty i to jest istota życia chrześcijańskiego, czyli odwracam się od tego, co jest złem i grzechem w moim życiu, odwracam się od tego, co, co nie prowadzi mnie do Boga, tak, a zwracam się w stronę, w stronę Pana Boga. I niestety, niestety, odrzucenie Pana Boga, czyli odrzucenie nawrócenia, odrzucenie, zerwanie więzi z Panem Bogiem, bo to człowiek zrywa więź z Bogiem, Bóg więzi z człowiekiem nie zrywa. To człowiek zrywa przez swój grzech więź z Bogiem, sprawia, że życie ludzkie staje się nieznośne. Być może znowu stawiam tylko pewną tezę, czy się z nią zgadzacie, nie wiem, może napiszcie w swoich komentarzach. Być może właśnie dlatego wielu ludzi przeżywa dzisiaj wiele takich wewnętrznych, duchowych, czy nawet psychologicznych, psychicznych problemów, bo odrzucili Boga, odrzucili sens życia. Życie staje się obrzydliwe, życie staje się nieznośne, jeżeli w tym życiu nie ma Boga. Życie staje się nieznośne, jeżeli w tym życiu nie ma miłości, a Bóg jest miłością. I może dlatego społeczeństwo dzisiaj, nie mogąc znieść, bardzo uogólniam, ale, ale myślę, że rozumiecie, o co chodzi, nie mogąc znieść tej pustki, która jest spowodowana odwróceniem się od Boga, Zaczyna społeczeństwo, czyli ludzie zaczynają tę pustkę zastępować coś, co ma im dać namiastkę szczęścia, ale tego szczęścia ostatecznie nie daje. Pisze kardynał Ratzinger. Widzimy, jak ludziom, którzy odeszli od Boga, a wiemy, że, że w ostatnim czasie to odejście od Boga jest spektakularne, tak bym to nazwał. Widzimy, jak ludziom, którzy odeszli od Boga, życie staje się obrzydliwe i nieznośne. Tak, bo życie bez Boga traci sens. Życie bez Boga yy, traci, traci no, no wartość. No po co żyć, jeżeli nie ma Boga? Ktoś powie, a do czego mi jest Bóg potrzebny? Bo właśnie Bóg daje mi perspektywę i Bóg daje mi yy, nadzieję życia wiecznego. Jeżeli nie mam nadziei życia wiecznego, jeżeli nie mam perspektywy wiecznego szczęścia, to po co mi to życie tutaj na ziemi? Ono jest tylko udręką, którą trzeba jak najszybciej skończyć albo, albo jakoś zagłuszyć. I dlatego, jak pisze kardynał Ratzinger, uciekają się w świat narkotyków lub przez terror chcą zbudować nowy świat i nowe życie. siedemdziesiąty ósmy rok to jest czas, kiedy, kiedy ten tekst powstał. Dzisiaj mamy sytuację właściwie identyczną co do tego, co, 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 co Ratzinger wówczas napisał. Niezwykle trafna diagnoza. Niezwykle trafna diagnoza. Oczywiście ten świat narkotyków to jest pewien symbol. Dzisiaj narkotykami są nie tylko te proszki produkowane, dzisiaj mamy, dzisiaj mamy inne środki odurzające również. Mamy, mamy internet, mamy telewizję, mamy, mamy pornografię, mamy wiele innych rzeczy, które odurzają człowieka. Mamy konsumpcję, mamy niepohamowane pragnienie dóbr materialnych i tak dalej, i tak dalej. Można byłoby tych czynników oszałamiających człowieka wymieniać, ale tak, po prostu ludziom, którzy odeszli od Boga, życie staje się obrzydliwe i nieznośne. Dlatego tak bardzo potrzebujemy Boga, bo potrzebujemy sensu życia. Potrzebujemy jakiegoś przekonania, że to, co tutaj na ziemi robimy, że, że nasze zaangażowanie, że nasza miłość, że nasz trud, że nasze poświęcenie ma wartość, ma sens, a tym sensem no właśnie jest nasze wieczne szczęście, wieczne szczęście w niebie. I to jest łaska od Boga, słuchajcie. To jest łaska od Boga, że my nieustannie słyszymy to wezwanie do nawrócenia. To jest łaska od Boga, że są ludzie, którzy nam nieustannie otwierają oczy na grzechy przed nami skryte. Może nam otwierać oczy przed nami, skry... <laughs> może otwierać nasze oczy na grzechy przed nami skryte. To odwołuje się do Psalmu dziewiętnastego. Tak, otwórz Panie oczy moje na grzechy przede mną skryte.
Może te oczy nam otwierać drugi człowiek, może nam otwierać jakiś kaznodzieja, mogą nam otworzyć rekolekcje, mogą nam, może nam otworzyć modlitwa, może nam otworzyć lektura Słowa Bożego i może nam otworzyć też Duch Święty, który poucza nas o grzechu. Modlitwa do Ducha Świętego jest tą modlitwą, która otwiera nas naprawdę o sobie. Otwiera również oczy nasze na grzechy przed nami skryte. I to jest niezwykle ważne. To jest niezwykle ważne, żeby uświadamiać sobie, czy nawet chcieć uświadomić sobie, że jednak są grzechy, których ja nie widzę. Ja całkiem niedawno miałem taką, taką rozmowę, gdzie, gdzie pewna osoba no, żyła w ewidentnym, ewidentnym grzechu i była przekonana, że ona ma prawo tak żyć, bo, no bo, no bo ona ma swoje potrzeby. Nie? Dopiero potem spotkanie, rozmowa, wyjaśnienie, uświadomienie i, i ta osoba mówi, tak, rozumiem, tak, to był mój błąd, muszę zmienić swoje myślenie, muszę zmienić swoje, swoje zachowanie, prawda? Czyli muszę się nawrócić, muszę się nawrócić. Jest to łaska dana człowiekowi, tak, że, że Bóg nawołuje do pokuty, Bóg nawołuje do przemiany, Bóg nawołuje do, do nawrócenia, Bóg nawołuje do zmiany myślenia i to przyjmuje. I to jest też coś fantastycznego. To nie jest tak, że, że my jesteśmy pozostawieni w takiej sytuacji, że no skoro nagrzeszyliśmy, no to już musimy sami z tym żyć. Nie, Bóg przyjmuje to nasze nawrócenie. Bóg ciągle czeka na to nasze nawrócenie. Bóg nas inspiruje, Bóg nas stymuluje do tego, żebyśmy się nawracali przez różne wydarzenia, przez różne sytuacje, przez znaki czasu i tak jak powiedziałem, przez osoby, przez, przez przede wszystkim dar Ducha Świętego. Ale, i to jest też coś bardzo ważne, na co, na co, na co zwrócił uwagę kardynał, łaska dana człowiekowi nie oznacza jednak, że on sam może wyłączyć się z walki i że wszystko staje się obojętne. No właśnie nie. To jest niezwykle istotne, by było nasze zaangażowanie. Otrzymujemy łaskę od, od Boga, ale z tą łaską trzeba współpracować. Ja muszę podjąć trud, ja muszę podjąć wysiłek, ja muszę chcieć coś w swoim życiu zmienić, by mieć życie wieczne. O to chodzi, by mieć wieczne szczęście. Łaska oznacza, że pokuta jest dla człowieka możliwa i że zostaje przyjęta. Bóg przyjmuje nasze nawrócenie. Choćby grzechy były jak szkarłat, jak nad śnieg wybieleją. Choćby były jak szkarłat, nad śnieg wybieleją. Trzeba się nawrócić, trzeba chcieć zmienić swoje myślenie i co więcej, trzeba też pomóc innym, by się nawrócili, by się zmienili, by wrócili do Boga, który jest źródłem życia, który jest źródłem szczęścia, który nadaje sens naszemu życiu.
Niech to nawrócenie dokonuje się w naszym życiu. Miejmy zawsze to przekonanie, że Bóg nas przyjmuje. I zachęcajmy też innych do nawrócenia, mówiąc im, że Bóg czeka na ich nawrócenie i że, i że ich zawsze przyjmie, jeżeli będą chcieli wrócić do Boga. Tyle dzisiejszej medytacji, tyle dzisiejszego rozważania. Oczywiście zachęcam do, do pisania komentarzy, do pisania swoich refleksji. No a po słowie na dobranoc zapraszam na modlitwę na zakończenie dnia. Z Panem Bogiem, pokój, dobro.